Pilna interwencja policyjna u Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej. Jest nagranie. Co się stało? Małgorzata Ostrowska-Królikowska pokazała w mediach społecznościowych interwencję policji. Takiej sytuacji mało kto by się spodziewał. Gwiazda w przypływie emocji dopuściła się niemałego błędu. Oto co stało się podczas jej podróży. Małgorzata Ostrowska-Królikowska zwróciła się do internautów. Gwiazda serialu Klan chętnie korzysta z mediów społecznościowych. Często bywa, że dzięki nim wypowiada się także na tematy rodzinne, przede wszystkim broniąc syna, Antoniego Królikowskiego. Obserwatorzy są na bieżąco z każdą nowością z życia aktorki. Tym razem Małgorzata Ostrowska-Królikowska sama potrzebowała pomocy. Internauci mogli przeżyć szok, gdy zobaczyli nagranie aktorki w otoczeniu funkcjonariuszy. Sprawa wydawała się pilna. Tematy, które Cię zainteresują. Ola Kwaśniewska pierwszy raz pokazała się w bikini. Tak odważnych zdjęć jeszcze nie publikowała. Hejterka zadzwoniła do Gąsowskiego, gdy ten udzielał wywiadu. Wszyscy słyszeli, co ma mu do powiedzenia. Małgorzata Ostrowska-Królikowska pokazała interwencję policji. W niedzielne popołudnie gwiazda była w trasie pomiędzy Przemyślem a Rzeszowem. To właśnie wtedy doszło do nagłych problemów, z którymi nie mogła poradzić sobie sama. Na miejsce przybył patrol policji. Małgorzata Ostrowska-Królikowska nie mogła nadziękować się życzliwym funkcjonariuszom. Serdecznie chciałam podziękować panom policjantom, którzy pomogli mi dzisiaj na trasie z Przemyśla do Rzeszowa. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim panom policjantom i bardzo, bardzo pozdrawiam. Gwiazda nie zdradziła jednak przyczyn nagłej awarii. Choć filmik trwa zaledwie kilkanaście sekund, aktorce udało się zaliczyć niemałą wpadkę. Tego nie powinni widzieć internauci. Małgorzata Ostrowska-Królikowska zaliczyła niemałą wpadkę. Zaabsorbowana całą sytuacją nie przemyślała krótkiego filmiku w mediach społecznościowych. Oprócz niej samej obserwatorzy mogli zauważyć grupkę funkcjonariuszy wraz z ich twarzami.
Nie wiemy, czy policjanci wyrazili zgodę na nagrywanie interwencji, a tym bardziej publikowania ich wizerunku w social mediach. Małgorzata Ostrowska-Królikowska mimo wszystko musiała powiedzieć internautom, co ją spotkało.